A z nami Szymon Sobczak, napastnik Zagłębia Sosnowiec, 0-6 ze Stalą Rzeszów. Jak to ocenisz z perspektywy boiska? Co się stało z waszą drużyną dzisiaj?
Ciężko cokolwiek powiedzieć. Myślę, że na gorąco tutaj chyba nic mądrego nie wymyślę. Jedyne, co mogę powiedzieć, to że ta czerwona kartka chyba mocno ułatwiła przeciwnikowi zadanie, bo wydaje mi się, że do momentu gry w równowadze nie byliśmy zespołem słabszym. Nie będę mówił, że byliśmy zespołem lepszym, ale też stworzyliśmy sobie jakieś okazje. Później w fatalnym momencie straciliśmy drugą bramkę. Wiemy, jak to jest, gdy dostaje się bramkę, jeszcze tym bardziej grając w osłabieniu i może na tym bym zakończył.
No właśnie, ale ty swoją sytuację gdzieś tam miałeś, bo mimo tego, że Stal strzelała bramki, ty potrafiłeś się gdzieś tam odnaleźć. I czego zabrakło, żeby strzelić może bramkę kontaktową? Być może to by się inaczej troszkę potoczyło?
Na pewno szkoda, że nie udało się strzelić bramki kontaktowej w takich momentach to na pewno wiele by dało zespołowi, więc podwójnie szkoda, ale tak jak mówię, no, <clears throat> szukaliśmy swojej okazji, nawet grając w dziesiątkę, nie zamierzaliśmy się cofnąć, niejednokrotnie udało nam się takie mecze wyciągać. Ta bramka, myślę, że zmieniłaby oblicze spotkania, nawet to gdybyśmy nie stracili tej drugiej bramki, o której już wspomniałem. Ale niestety dostaliśmy bramkę do szatni, potem <clears throat> staraliśmy się szybko złapać kontakt, no niestety kontra, wiedzieliśmy też, co jest mocną stroną Stali Rzeszów i pokazali to dzisiaj. Jedyne, co zostaje, to pogratulować Stali dzisiejszego wyniku. Życzę Państwu zdrowych, spokojnych świąt w gronie najbliższych. Dla nas te święta będą troszeczkę inne, ale mam nadzieję, że wyciągniemy z tego lekcję.
Dzięki, Szymon, i powodzenia.